Myślisz, że dobrze znasz swojego kota. A co, jeśli powiem ci, że wiele twoich codziennych działań może nieświadomie głęboko ranić twojego kociego przyjaciela? Koty mogą wydawać się niezależne i samowystarczalne, ale za tą pewną siebie powierzchownością kryją się wrażliwe stworzenia, które są bardzo wyczulone na nasze zachowania i otoczenie. W tym filmie odkryjemy osiemnaście częstych błędów, które popełniają właściciele kotów, często w dobrej wierze, ale które mogą łamać serce twojego pupila. Przygotuj się, aby zrozumieć swojego kota jak nigdy dotąd i nauczyć się, jak zapewnić mu szczęśliwsze i bardziej zrównoważone życie. Błąd osiemnaście. Zostawianie kota w całkowitej ciemności. To mit, że koty widzą w całkowitej ciemności. Chociaż widzą lepiej przy słabym świetle, całkowita ciemność może wywołać u nich niepokój, szczególnie gdy są same. Przed wyjściem z domu rozważ zostawienie słabego światła lub lampki nocnej. To zrobi ogromną różnicę w poczuciu bezpieczeństwa i komfortu twojego kota. Błąd siedemnaście. Umieszczanie wszystkiego w jednym miejscu. Czy zorganizowałeś jedzenie, wodę, kuwetę i zabawki swojego kota w tym samym miejscu, aby zaoszczędzić miejsce? Dla kota to jak jedzenie obok łazienki, niewygodne i nienaturalne. Koty wolą, gdy jedzenie i woda są oddalone od kuwety. Rozdziel te przedmioty dla jego dobrego samopoczucia. Błąd szesnaście. Frustracja wskaźnikiem laserowym. Kto nie lubi patrzeć, jak kot szaleje za czerwoną kropką? Wygląda to zabawnie, ale czy na pewno jest? Mimo że lubią gonienie, koty są sfrustrowane, gdy nie mogą złapać lasera. Może to powodować nagromadzony stres. Rozwiązanie. Użyj lasera, aby naprowadzić go na fizyczną zabawkę, gdzie może zakończyć zabawę z uczuciem upolowania zdobyczy. Błąd piętnaście. Nadmiar dostępnych zabawek. Jeśli wszystkie zabawki twojego kota są zawsze w zasięgu, może szybko stracić nimi zainteresowanie. Koty uwielbiają nowości. Rotuj zabawki co tydzień, aby utrzymać ciekawość i zabawę na wysokim poziomie. Błąd czternaście. Jedzenie dostępne przez cały czas. Zostawianie jedzenia zawsze dostępnego może wydawać się praktyczne, ale jest sprzeczne z naturalnymi instynktami łowieckimi kota. Karm go o stałych porach i baw się z nim przed posiłkami. W ten sposób ćwiczy i utrzymuje umysł stymulowany przed polowaniem. Błąd trzynaście. Niewłaściwe podnoszenie. Podnoszenie kota za kark może go zranić, ponieważ nie jest już lekkim kocięciem. Zawsze podpieraj ciężar ciała podczas podnoszenia, trzymając jedną rękę pod żebrami, a drugą pod tylnymi łapami. To zapewni mu komfort i bezpieczeństwo.
Błąd dwanaście. Przeszkadzanie podczas jedzenia. Koty są wrażliwe podczas posiłków. Przesuwanie ich lub dotykanie jedzenia podczas posiłku może wywołać stres i sprawić, że stracą do ciebie zaufanie. Daj im przestrzeń w tym momencie. Błąd jedenaście. Kary wywołujące strach. Spryskiwanie wodą lub stosowanie technik karania może wydawać się sposobem na nauczenie, ale dla kota to tylko agresja. Nie potrafi powiązać złego zachowania z karą, co wywołuje lęk i oddalenie. Preferuj pozytywne wzmocnienie w edukacji. Błąd dziesięć. Zbyt mocne głaskanie. Koty są znacznie bardziej wrażliwe na dotyk niż psy. Głaskanie ich zbyt mocno może być niewygodne, nawet bolesne. Wybieraj delikatne dotyki i obserwuj, gdzie lubi być głaskany. Każdy kot jest wyjątkowy. Błąd zero dziewięć. Nieodpowiednie miski na jedzenie i wodę. Jeśli wąsy kota stale dotykają krawędzi misek, może to powodować dyskomfort i nawet niechęć do jedzenia lub picia. Wybieraj szerokie i płytkie miski, aby uniknąć tego problemu. Błąd zero osiem. Stojąca i brudna woda. Koty preferują bieżącą wodę, jak z kranów lub fontan. Upewnij się, że regularnie myjesz pojemnik na wodę i codziennie wymieniasz ją na świeżą. Dzięki temu będzie zawsze nawodniony i szczęśliwy. Błąd zero siedem. Pozwalanie na agresywne zabawy. Zabawy zachęcające do gryzienia i drapania mogą nauczyć kota, że ranienie jest akceptowalne. Używaj zabawek do kanalizowania jego energii i unikaj bezpośredniego używania rąk podczas zabawy. Błąd zero sześć. Ignorowanie oznak nudy. Koty potrzebują stymulacji mentalnej i fizycznej. Jeśli spędza dużo czasu sam lub bez interakcji, może czuć się zaniedbani. Baw się, rozmawiaj i twórz wyzwania, aby utrzymać go aktywnym. Błąd zero pięć. Brak drapaków. Jeśli twój kot drapie meble, prawdopodobnie nie ma odpowiedniego drapaka. Drapanie jest naturalnym zachowaniem. Zapewnij opcje, takie jak słupki lub specjalne maty, aby uniknąć zniszczeń i uszczęśliwić go. Błąd zero cztery. Brak regularnych wizyt u weterynarza. Koty ukrywają oznaki bólu i choroby. Regularne wizyty u weterynarza są niezbędne, aby upewnić się, że jest zdrowy, nawet bez widocznych objawów. Błąd zero trzy. Niewygodne ubrania i akcesoria. Chociaż niektóre ubrania mogą wyglądać uroczo, mogą ograniczać ruchy i przeszkadzać kotu. Używaj akcesoriów tylko wtedy, gdy jest to konieczne i zawsze z ostrożnością. Błąd zero dwa. Zostawianie brudnej kuwety. Koty są niezwykle higieniczne. Brudna kuweta jest dla nich nie do przyjęcia. Czyść ją codziennie i upewnij się, że znajduje się w spokojnym i łatwo dostępnym miejscu.
Błąd zero jeden. Ignorowanie mowy ciała kota może być dużą przeszkodą w zdrowej i harmonijnej relacji z nim. Koty są mistrzami w wyrażaniu swoich emocji i potrzeb poprzez ciało, nawet jeśli nie mogą mówić naszym językiem. Gdy opiekun nie rozumie lub ignoruje te sygnały, może tworzyć stresujące sytuacje dla zwierzęcia i szkodzić współżyciu. Dlaczego mowa ciała jest ważna? Mowa ciała jest fundamentalna w interakcji z kotami, ponieważ jest ich główną formą komunikacji. Nie mogą używać słów do wyrażania swoich uczuć, potrzeb czy dyskomfortu, ale robią to poprzez gesty, pozycje i ekspresję ciała. Ignorowanie lub błędne interpretowanie tych sygnałów może powodować stres, nieporozumienia i nawet szkodzić dobrostanowi zwierzęcia. Koty używają postawy ciała, położenia uszu, ruchu ogona i nawet spojrzenia do przekazywania swoich uczuć. Płaskie uszy i machający ogon wskazują na strach lub irytację. Kot z podniesionym i zrelaksowanym ogonem wskazuje, że czuje się bezpiecznie i komfortowo. Zrozumienie tych sygnałów pozwala opiekunom dostosować swoje działania, aby szanować emocje kota. Gdy ludzie ignorują lub nie rozumieją mowy ciała kota, zwierzę często czuje się zagrożone, nawet bez intencji. Może to prowadzić do zachowań obronnych, takich jak gryzienie lub drapanie. Respektowanie oznak dyskomfortu, takich jak rozszerzone źrenice lub wygięte ciało, pomaga uniknąć niepotrzebnych sytuacji stresowych. Kot, który jest rozumiany, żyje szczęśliwiej i pewniej, ponieważ jego potrzeby są zaspokajane. Na przykład, kot, który odczuwa strach, potrzebuje przestrzeni i czasu, aby się uspokoić. Jeśli to zostanie uszanowane, ma tendencję do odzyskiwania zaufania do opiekuna i otoczenia. Zrozumienie mowy ciała tworzy silniejszą więź między opiekunem a kotem. Gdy opiekun odpowiednio reaguje na sygnały zwierzęcia, kot zauważa, że może mu ufać. To zaufanie prowadzi do bardziej harmonijnej i czułej relacji. Problemy takie jak oddawanie moczu poza kuwetą lub drapanie mebli często mają źródło w niezrozumiałym dyskomforcie lub potrzebie. Na przykład kot, który czuje się ignorowany lub zagrożony, może zacząć wykazywać destrukcyjne zachowania jako sposób na zwrócenie uwagi. Identyfikacja tych sygnałów, zanim rozwiną się w większe problemy, jest kluczowa dla współżycia. Szanowanie i rozumienie mowy ciała kotów jest aktem empatii. Nie tylko zapobiega konfliktom i promuje harmonię, ale także pokazuje troskę i uwagę, na jaką zasługują te kocie towarzysz. Im lepiej rozumiesz swojego kota, tym będzie szczęśliwszy, a w konsekwencji ty również. Jak nauczyć się interpretować te sygnały? Otoczenie i działania wokół kota wpływają na jego zachowanie. Jeśli znajduje się w nowym środowisku, może być bardziej powściągliwy lub defensywny. Zwracaj uwagę na kombinację sygnałów. Jeden gest może nie wystarczyć do zrozumienia stanu emocjonalnego kota. Na przykład miauczenie z wyprostowanym ogonem oznacza coś innego niż miauczenie z opuszczonymi uszami. Każdy kot jest wyjątkowy.
Niektóre uwielbiają głaskanie pod brodą, podczas gdy inne mogą uważać to za niewygodne. Gdy rozumiesz i szanujesz oznaki dyskomfortu, unikasz sytuacji, które mogą prowadzić do ataku kota. Szanowanie przestrzeni i sygnałów kota sprawia, że bardziej ci ufa, stając się bardziej czuły i pewny siebie. Kot, który czuje się zrozumiany, jest mniej skłonny do rozwijania problemów behawioralnych, takich jak znakowanie terytorium czy drapanie mebli. Teraz, gdy znasz te osiemnaście częstych błędów, jesteś gotowy, aby zapewnić swojemu kotu szczęśliwsze i spokojniejsze życie. Pamiętaj, każda mała zmiana ma duże znaczenie w życiu twojego futrzanego przyjaciela. Jeśli uważasz te wskazówki za przydatne, zostaw lajka, udostępnij innym miłośnikom kotów i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej niesamowitych treści o kocim świecie. Twój kot będzie wdzięczny.